Nie widzę.
O, plus 400 równo.
Nie, nie.
Chatkę palimy?
Nie pal.
Chatka.
No jak, nie palić chatkę od góry?
Ja bym wbiegł po prostu. No.
No to możemy, no to i tak biorę mołotow.
Ja bym spalił.
A ja mam wziąć smoka na dobudówkę?
Nie mam, ale możesz na górę wleźć.
No dobra. Wezmę.
No to flesza byśmy chociaż mogli rzucić.
To strzelasz, amo nie marnuj.
I w ogóle to pojebano z bloku w sumie 140 ammo, kurwa.
No, do uspa 24 i 32 łącznie.
Dobudówka jeden.
Góra.
I kurnik, góra jeden.
A widzi?
Nice.
No znowu.
Heaven. Dobra, to już nie wiem od kogo.
Jeden był do budówki, jeden był do budówki.
Plecy, plecy chyba.
Patrzy, czy Heaven ktoś?
Jest kurnik, kurnik.
Smoke, smoke jest.
Nice.
Nice.
Last Heaven. Last Heaven był. Uwaga do budówki.
Jak heaven, jak jest zabudówka?
Nie, wy jesteście
Pierdolę.
A ty jesteś
Bo mówię, że
przypierdoleni.
upośledzony, gruby, on nie był...
uwaga do budówka, bo kurwa może przyjść.
Ja pierdolę.
Nie, on nie był w ogóle na heavenie. On nie był w ogóle na heavenie.
On był! Był! Dostał damage.
Nie był.
To za kurwa głupek.
No jak dostał damage, jak ja go kurwa zabiłem 100 HP, kurwa niebieski.
Ej, przez siebie zginąłem, Sauron.
Przecież my mieliśmy info od początku, że on do budówce, kurwa.
Jak było dwóch Heaven i jeden tylko został zdjęty.
Nie, tak?
Drugi nie.
A trafiłeś go? Damage mu zadałeś niebieskiemu? Powiedziałeś, że zadałeś damage.
On zawsze widział na Heavenie.
Bo nie ja, ktoś mówię.
<laughs> Powiedziałeś, że zadałeś mu damage.
Ja nie trafiłem go. Powiedziałem, że damage, bo krew była.
Pierdolę.
No nikt mu nie zadał damage'u, bo zadałem mu 100, czego nie rozumiem.
Chodźcie, wejdźcie, wejdźcie. Dobudówka jest.
A ja mam
Odpuścili.
Nie widzę skurwielaka.
bombę, kurwa.
Zero mamy.
Kto spalił górę, jak ja dałem
Nie tak tam nie to chodzi. Kurczak, plecy, plecy, plecy.
Plecy idą dwóch.
Tak leci, no.
Ramp. Mushroom, kurwa!
Ja myślałem.
drzwi?
No kurde, wszystko obok niego.
Drzwi po głowie, drzwi po głowie.
Jeszcze dwóch kurnik. Dwóch kurnik. Heaven, nie. Jest, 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 jest.
Heaven, heaven.
Heaven, heaven.
To jest kurczak, kurczak, wyszedł kurczak i heaven, kurczak i heaven, side.
Ja.
Jest plant.
Na ciebie, na ciebie.
Czasu nie ma, czasu nie ma. Nice.
Mushroom. Kurwa, może mi prawo, lewo nie biegać, jak ja strzelam?
Właśnie, po co ty biegłeś, kurwa, strzelać z tym kurczakiem?
Już tam byli wszyscy.
Trzech było tylko.
No to ich trzymajmy w tych kurczaku.
A ty mushroom, kurwa, ja strzelam do jednego, a ty mi kurwa prawo, lewo, kurwa, przed celownikiem jeszcze dostałeś.
No, musisz ćwiczyć aima.
<clears throat>
Typ do mnie strzela, a ty stałeś równo w linii. I kurwa...
Gramy już ten normalnie.
Odjebałoby się akcja żarak z fikiem na Inferno.
Co ty masz, kurwa, grasz bloki?
O?
Czemu ty grasz bloki?
Wiesz co? Ja inaczej zagram.
Nie widzę Audrey.
Chyba będą was skracać.
Palili już tego.
Ej, wy sobie nie kryjecie poczekalni. Czemu ty jesteś gruby na outside?
Ej, czemu jestem sam tutaj? Wy jesteście pojebani?
No gruby, kurwa.
No, Mushroom też.
Ty masz robisz do góry.
Leży.
Patrz tu.
Boże, na to piekło. To się na ten, na piekło, no.
Przed wenty.
Pęty.
A kurwa, ci się to dowentować, żebyś nie miał spokój.
Jest side A tego.
Nie wiem skąd. Okej.
Low jest.
Dawaj.
Jest
W ciemni jest.
Od rampy jest jeden.
przy kurniku od razu.
Czy nie wiem, czy to jest ciemnia?
Nie wiem, czy to pojedyncze są tu, kurwa?
Od rampy, uwaga, wenty.
Plantuję.
Pojedyncze był i pojedyncze był.
No to mój był rampa ostatnio.
Jeszcze, no to dwóch było.
Są bronki.
Masz Feniks. To był twój?
Broń? Ja zamykam.
Ja pierdolę.
Bo ja sobie pojawkę, jak się do tego cofnąłem pod CT.
Jeden wskakiwał do wentów, ale mu szychę dałem. Tylko nie wiem, czy...
To masz kałacha.
Jest, jest, outside, wchodzi do Feniksa.
Nie Feniksa? To Feniksie będziesz siedział pewnie.
No tak zdechnie raczej.
No ale masz biegnie może.
Tak.
Ła.
Nice.
Haj!
O.
<laughs> No jak się cieszył i
No dobrze, dobrze, Emki mu nie dał. A on miał i tak maga zdobytego.
On tak robi to był. 40 HP miał. Nie wiem, czy by przeżył tam.
Daj kupkasz.
Ja se kupię, ja se kupię.
Ej, weź się, jak tam stoimy, kryjemy trzy wyjścia kryjemy. Nie, że ty sobie idziesz nagle na dach, no.
Ale on tam spalił, ja rzuciłem granat i słyszałem plecy, a Sauron nie patrzył, więc nie chciałem dostać bomby w plecy.
Nie patrzył jak...
Gruby w ogóle poszedł z kwadraciaka.
Bo ty nie zauważyłem, że górę idziesz. I chciałem do fika kryć.
No ale na początku gry powiedziałem nawet.
Nie, nie słucham cię.
Agar zero. O, teraz wyszedł.
Nie jest hangar.
Nie trafiłem, schylił się.
Coś przy kurniku jest.
Jednego nie ma.
Jest jeszcze jeden tu gdzieś. Na blisko jest, leży. Dwóch outside to było.
Na kurniku jest?
O, ale dostał bomb.
Outside last?
No to
Wejdźmy
Heaven nie biegnę.
bierzcie pakę, pakę.
A.
Jeszcze pakę, no.
A macie już.
Ładnie.
Ej, kurwa, mam coś taką
Wszedłem do niego plecami, on jeszcze mnie nie zabił.
płynną myszkę, kurwa, za bardzo.
Suffering from success.
O. Nie podoba mi się to, że mam płynną myszkę.
Czemu ten z papugą na awatarze nie sekuje?
Płynna myszka. Myszka wpłynie, skurwysyn.
Który a ten. To co z tym z papugą?
Let's go, my brothers. Let's go, my brothers. Nie sekuje.
Ale nie wskoczyłem.
Do prawej. Kurwa, dwóch ma na sobie! Blisko!
Wiedziałem.
Skrócił mnie.
A.
Teko.
<laughs>
Oho. Dwa lobby.
Jeszcze dwóch. Dwóch od rampy.
Trzeci! Trzeci poczekalnia. Pojedynczo. Nice.
A no tam jest po drugiej, kurwa.
Ej, wykurwiło mnie.
Wiemy.
Ale nie wiem czemu.
Akurat weszli od twojej miejscówki.
No,
Jeden.
Dobra,
nie mam pojęcia dlaczego.
No kurwa.
Weź.
Słyszałeś.
plecy. Krzypiące będzie.
Yeah.
Dawaj tam AWP, kurwa, gdzie ją masz?
Ej,
No, a Wika zdegarnęli, bo zabrali po mnie.
Dobra.
jeszcze, a nierazu tak nie miałem, że pokazywało mi, że odłączyło mi w ogóle kabel, bo zawsze jak mi wywala neta, to pokazuje, że jest podłączone, co nie?
Wiedziałem, że ją tu przyniósł.
Tylko nie wiem, jakąś zwiechę ma, a teraz pokazało, że kabel się odłączył.
Luźną urwany masz ten Jinxa, który blokuje? Kablu? Nie.
Nie. A nie.
A, zresetuj czasami, ja też tak czasami miałem, musiałem resetować kompa i już mi nie pokazało, że się odłącza.
Kurwa, typ miał 4 HP. Nie, miałem urwanego tego Jinxa, więc delikatnie luszę kabel i mi się odpina.
Nie ma znowu tylko na blisko czasami? Nie, nie. Ej, na drzwi macie, na drzwi macie.
Jest kurnik, na kurniku jest. Siedzi na kurniku jak coś.
Od rampy jeszcze jeden.
Ej, weź... A, ty jesteś już tam, dobra.
Obok, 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 fuck me! Zszedł na tę wentylację.
Idę po AWP. Idę po AWP.
Cofnął się. Od rampy się cofnął typek.
Jest, do budowa jeszcze las, to się las, jeszcze jeden.
Ładny. Jedna rampa, czyli dobudówka rampa.
No to rampa i do budowa, no to wiepcie się w tego kurwa cwela.
O kurde, ale granat.
Gdzie jest AWP?
No coś, no wiepcie się w tego
Czerwonym.
Dawaj po pakę, dawaj pakę.
budowę. No masz za sobą.
Okej.
Tu dawaj, dawaj, dawaj.
Wiem, ale gdzie on jest?
No do budowie, do budowie. Już leży, leży.
Palę heaven.
No ostatnio był rampa od grubego podobno.
I jest dalej heaven.
Nie, plecy. Nie wiem, Kevin.
A.
Nice.
Masz w ogóle nie powiedział, skąd zginął.
Cofnął się po prostu. Pomyśl?
Nie, kto pierwszy zginął? Ty gruby.
Ja, ale powiedziałem.
Auro.
A, no dobra, to powiedziałeś. Myślałem, że Maszyn pierwszy.
To chcecie zagrać Afika?
Siłem ci już. Chyba, że chcesz, że...
No kurwa, weź tą bombę, choćby na kwadraciaka, no rzuć ją przy wyjściu, ty
Nie no, się pytam.
Nie no, rzuć, zagraj se.
jesteś kurwa tłusty.
Ja pierdolę, kurwa, sprój się jeszcze raz, no.
No bo kurwa, ty nigdy bomby...
Nie, bo Trexu tak samo robi, Trexu tak samo robi.
I ty to samo robisz. Ja nie mogę bomby brać, kurwa, ja nie mogę bomby. Idziecie w miejsce, gdzie się rzuca bombę, kurwa, i problem ją wziąć i rzucić.
Żara będzie miał problem, kurwa, że w dupę miejsce, które rzuciłem jakieś gówniane.
Blisko mam. Dwóch hangar siedzi! Obity
Był hang?
Jest dobudówka, dobudówka.
powinien być.
Drzwi otworzyłeś?
Widzisz? Nice.
Dobudówka projekt jeszcze Filip.
Nie ma dobudówki.
Ciekawe ile dostał.
Masz ją, dawaj ja.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
O kurde.
A
Zasmokuj, Kevin.
A, ja, głowie.
Plantuję.
To jest chujowy plan, Sauron.
Jest za budówce i do budówka.
A!
Mi się kurwa z silo kurwa skleł. To chujowe, ale by mnie zdjął kurwa z zabudówki mógł. A tak tylko miałem jedną miejscówkę.
Tak, dwóch.
26.
A jeszcze strzelił w ciebie, Maszu.
Co?
On strzelił w ciebie, Maszu.
Kto?
Tuta zdobił cię. Sprawdzał, czy żyjesz na pewno, czy nie żyjesz.
<laughs>
<clears throat> Aha.
Trochę niemiło, nie fair play.
No.
A która jest godzina? Ej, a za 4 minuty ten G2 nie gra?
Nie, już gra chyba.
No i co? Niech se grają. Potem kurwa jak się dali wyruchać przez kurwa jebanego Mongoła na tym kurwa dachcie, to...
Ale kurwa ten Dust to naprawdę.
Ja jak to oglądałem, mi było smutno.
10 rund kurwa.
Mi było smutno.
Nie skraca mnie, skraca mnie, skraca mnie.
10-2 mieli, przegrali 10-2 kurwa kolejną połowę.
Leży.
Nice. Nie widzę więcej. Co?
Jest na niebieskim, na niebieskim, za niebieskim.
Ja pierdolę, jak tak będę się wykładał, to...
Jest tam, no. Jeszcze nie trafiłeś tam.
Fuck. Tu jest, nie?
Jeden jest outside.
Jakoś.
No tak, jest za niebieskim. Może hangar też pójść tej.
Mamy rampę jednego, ja się strzelam.
No.
No, Phoenix Hunger. Kurwa, ale mieli timing, nie?
Masz sorry?
Ale spróbujcie to sami wejść w tym kwadraciaku, jak już tam nie ma dalej nic przy co ruszyć.
Ja właśnie to robię, czekaj.
Drugi przy bopę idzie jeszcze.
Patrz mi do...
No dwóch outside już.
O, pakę, pakę masz um.
Patrzę przed wam.
Heaven.
Jest góra, góra, góra. Jeszcze jeden był outside, jeszcze jeden outside był. No.
Dobra.
Nice.
A był pan outside. Na czerwonej, na czerwonej.
Nie wiem, czy zdążę. Nie, to nie ma chuja, ale nie zdążę.
No to jest, to jest. Była
No, daleko było.
No.
odjebana.
Typ z akacza w siedmiu?
Chyba odjebało z tych rączek pół metra dalej.
Chyba że to z rampy ten.
Wy musicie coś szybciej na ten kwadraciaku zadyrygować.
Nie, Maszyn pasowało, jakby grał jakim akaczem, to by było łatwiej wejście w... A nie, że ja muszę odpuścić rampę i dopiero wchodzimy.
Bo czy można wejść z tym shotgunem na kurczak?
Ale z Heavena nie zdejmiesz. A oni siedzą na Heavenie.
Rewolwer teraz sobie wziąłem.
Kurwa, znowu spadłem.
Chyba nie skraca, ale nie wiem.
Jest zabudówka.
Zasmokowali mi kurczak.
Hangar.
Leży jeden hangar.
Leży.
<laughs> Zasmokowali całego kurnika.
No to... Ja cię tylko zostawiam jak coś.
Jeszcze jeden hangar?
Dobra, wlatujemy, wlatujemy.
To wlatuj. Wlatuj, wlatuj, dawaj, dawaj. Rampa był ostatni. Pewnie Heaven może być.
Biegnę na przybo.
Kurde, zgasiłem. Ej, jest dobrówka.
Jest za plecach, kurnik!
A nie, dobra, to Fiko. To Fiko, dobrze, nie dostałeś ten.
Siedzi w tym górniku, siedzi w tym górniku, siedzi w tym górniku.
No kurwa!
Cofnij, Maszu.
Mam smoka na sobie, nie zrobię nic.
Masz po chuj.
Zaraz padnie, zaraz padnie. No. Bo jak już rzucałem na początku.
Próbowałem głowę trafić.
<laughs> Ja
Masz ile tego trafiłeś?
61 w 3.
<laughs> Ja 34.
A oni dopiero pikowali i banowali przecież.
Dopiero bany poszły?
Zbanować to my musimy. <laughs>
Chyba dopiero banowali, pikowali mapy.
Nie wiem, ale raczej wygradzą mi się wydaje.
Radzą.
Zbanować, panowie, zbanować to musimy kolegę na dole.
Jak Navi ostatnio przegrał ze Staw.
Ale z drugiej strony Mongoły nie są słabe. Oni daleko byli.
Mango.
Outside czysty jest.
Ja, rampa, rampa, rampa.
Ja cię zostawiam cię samego.
Minus 50 około.
Kurwa, dostałem flesza idealnego! Mnie spalili.
Kurwa, idę do ciebie. Chyba przyba biegają. Wow, ogólnie.
No jest góra, jest góra.
Mhm.
<laughs> Chłop się patrzy jak ten ziutek z memu.
A pierdolę.
<laughs>
Jak to się stało, że oni w ogóle otwarli sobie drzwi?
Postaliście pały. Postaliście pały. Otwarli czy wysadzili?
Nie wiem właśnie teraz.
No właśnie, wysadzić to mogą od razu.
No ale on mi rzucił na plecy mołotowa, ja musiałem wybiec.
Oh!
Ja dostałem flesze jeszcze na mordę.
Na zdrowie masz.
Dzięki.
Dasz rewolwer?
O kurde, poczekaj, to w następnej rundzie, bo teraz... Ało.
A po drugie to oni na tym kwadraciaku się wykurwili szybciej ode mnie.
Masz po twoje hajsu. Danke.
No bo ja dostałem telefon, no co chcę Piccolo, co chcę z Piccolo.
Mam chyba.
Czemu jestem sam tu?
No bo
Idziemy.
nic nie ma Fiko.
Ale już dorzucali mi sporo, także...
No to na pewno jest do budówki.
Jest do budówka, nie, niebieski tam.
Jest kurnik, kurnik jest.
Kurwa, nic nie zaślepił.
Na blisko?
No co ja dostałem heada, no kurwa pojebało ich?
Skana dostałeś czy co?
Jest hangar.
No tak.
Dwóch, jeszcze jeden jest hangar.
Do prawej, lewej.
No wyszedł, w sensie już wyszedł z niego na niebieską.
Dobra.
No chyba że to ten sam, mi się
Ładnie.
Zabudówka jeden.
pojebało. Mi się wydaje, że tam gdzieś jest Fiko.
Jak chcę rewolwer, to moje podnie pewnie.
No startować do tyłu. Nie pójdziemy sobie rampę na przykład.
Właśnie to zrobię.
Aj.
A jednak jest rampa.
Tybie zabity.
No ja pierdolę, no co wy robicie?
Z rampy.
Czemu? Co tu się stało?
Mamy iść po tą pakę?
Nie mamy pa.
Chyba z trzech stron dostaję w tej grze. Drugą rundę z rzędu.
Ale mówiliśmy ci, skąd idą.
No ale po co tą pakę tu przyniosłeś?
No, że jak pójdę zastąpić Saurona na rampie, żeby ten... Byś ty miał pakę.
A skończysz pierdolić jak...
Pomny. Ała.
Coś było, barierkę słychać.
Chodź tą rampę.
Pika, biegnij, biegnij, biegnij.
Biegnę, biegnę.
Możecie mieć plecy.
Wenty, wenty.
Wenty, wenty, wenty.
Małe patrzę.
Kurwa jest akurat.
Jest małe.
Wiem.
No jak kurwa nie trafiłeś?
No i małe patrz.
On tak mi... Ja pierdolę.
Po chuj wy to ma WP grać, jak wy kurwa prostego chłopa, co stoi w miejscu, nie trafiacie.
Ja pierdolę! No ja nie stał w miejscu, wybiegło mi akurat, no.
Ale Fiko...
Jak ja go widziałem, jak stoi w miejscu i kurwa strzela do mnie.
Patrzy małe, ja tam tak.
Ale Fiko dosłownie na ciebie bardziej patrzył niż na małe. I w tym samym momencie przeciwnik wybiegł, więc Fiko mi...
Jak na niego patrzyłem bardziej, człowieku, ty, teraz się słyszysz?
Zero ci mówię.
Ty chyba dwa inne powy widziałeś.
Ale kurwa, ja grałem za WP raz do roku, kurwa, nie misuję tak.
Kurde mać.
Nie wiem, zmieńcie sobie raz, albo nie wiem, se szczepcie kurwa, że jak ruszacie rękę, to wam blokuje kurwa, czy cokolwiek przez te fliki.
O, sorki, chciałem w rog rzucić.
Te, tylko że głównie Fikowi nie wychodzą te pliki.
Jest przybo, niebieska, jest niebieska.
Zajebisty molo rzucili. Jest dwóch na rampie typa.
Kurwa, jest za niebieską.
Macie gdzieś jednego typa?
Dobra.
Wiecie, że jest jeden?
Na korniku jest jeden. Trzy.
To jest dobudówka i ten. Pilnuj rampę.
Dochodzimy?
Masz.
Paczkę ktoś musi wziąć.
Dobudówka jest.
Lecie, weź paczkę.
Nie, co ty strzelasz?
Jeszcze Flashuję sajta, Sauron. Ja flashuję sajta.
Wchodzicie? Wchodzicie?
Tak.
Ta.
Jest ten.
Jest heaven. Nie, dół stolu.
A, jest.
Weź.
Jest heaven. Heaven, heaven. Granatem go trafiłeś. Kurwa, tecio.
No ja nie widzę Heavenu, no.
Co on mu zrobił?
Jak gdzieś mi zdjął?
No.
Mówię, że nie widzę Heavenu. Ja nie patrzę Heavenu, no.
Pali się, pali się, pali. No kurwa!
Wyszedł, wyszedł, wyszedł z Heavena, wyszedł. Idzie
Wiem cię.
Do lewej.
wzdłuż, no.
Ładnie, dobra.
Ale ja nie widzę Heavena. Czy nie, jakby...
Ja myślałem, że ty patrzysz, tak się ustawiłeś w tamtą, to myślałem, że patrzysz.
A to ty się właśnie pod Heaven ustawiłeś.
Nie.
Na ślepej.
No, ale raczej nie sam, no. Bardziej się tam, żebym plecy nam nie zrobiło do budówki.
A.
A te stał pod takim kątem i jeszcze patrzył się do góry, to myślę, że Heaven patrzy.
Pora na gorącego Aleksa za WP.
No chyba, że chłop na kucaku wyszedł, to nie wiem. To po prostu mogłem go nie zważyć.
Nie, tam nie widzisz, no nie widzisz tam. Są takie autystyki tam.
No nie jest.
Wybiegli, wybiegli wenty.
Wenty już?
Wybiegli wenty.
Ej, jeden jest czerwono już. Leży czerwono.
Oni się plantują.
Paka, paka, dawaj, chodź, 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 chodź.
Ale A? B?
No B, no wenty, no.
No kurwa B!
Małe, małe.
Ja jedę.
Do małych szedł.
Jest pojedynczo, pojedynczo, pojedynczo.
Nice.
Jak oni digla kurwa kupują, oni digla kupują.
Digla na pierwszą?
No ostatni digla kupuje.
Digla mają?
On nawet nie zdążył go użyć, bo dostał sztukę od razu w pysk.
Ja pierdolę. <laughs>
Nie mam, dobra.
Ja pierdolę. Digla na pistoletówce.
Tak zgarnąłem.
Ty, czemu ja mogę AWP już grać?
Gruby.
Ej, nie.
O.
Trzymaj teka.
Nie, żeby coś ale Figo jest 3 kile ma.
Wiem też, co ciągle widzę.
Ty, ja mogę AWP grać, ale to chyba nie ma sensu.
Skauta co dograj albo coś. Że poczuj moc skauta, on jest mocny. Ty musisz w niego uwierzyć. Scout jest mega OP.
Ale ja zostanę tu. Albo nie, bo to są kurwa.
Nie, na hity. Patrz, jak teraz znajduję, to możesz ich tylko tapować.
Jest tutaj typek.
Mamy, lobby mamy.
O, widzisz? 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 Taki teamwork, ja tak sam robię.
Piszę. Ja.
No i...
Nie.
No przecież to jest niemożliwe!
Idą, idą i raszują.
Rotuję, rotuję pod piekło.
I...
Wchodzą do grubego, no.
Ja. No i wyjebał mi.
A ja.
Dwóch weszło już.
Plantuję już.
Co, no.
Na blisko.
Jeden. Drugi dobity też.
Na blisko, na blisko, na blisko masz, no.
Nice.
O, dobra, leży.
Jednemu dałem w ogóle no scope'a.
Maszum masz na rampie, albo Łukasz macie na rampie MK.
Gdzie?
Tam na boksie tym daleko.
A, nikt mnie nie podniesie.
No wiem, oglądam sobie.
Nie wiem, na kładce
To masz.
Dzięki.
Steamowej włączyłem sobie HLTV-kę.
Bo i tak nie gram M-kitem. To się gram, ale rzadko. Patrz, i powtóreczka, tacio, ja biorę najdzika, daję komuś flesza, tacio daje ci flesza, to będzie moc, daję najdzika
Kurwa.
O.
i ty mu wystarczy, że w ciałko.
Sauron boostnij mnie.
Dobra, czekaj.
89 dałem ze scouta w ogóle.
No bo nie miało pewnie kiwa. Aha, znowu najdzik.
Ups.
To spadł.
Ja chciałem surfika zrobić.
Jest jeden. Obity, nie dostał granata jak coś.
Nie ma tu nikogo.
Tak, ja flashuję, flashuję, flashuję.
Ja mam smoka mam.
Idę Feniks.
Mam smoke.
Ktoś lobby. Lobby biegnie.
O Jezu, czerwona, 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 czerwona,
Ilu?
Nie wiem, jak ja trafiłem go.
czerwona.
Jakaś drabinka chyba na silo.
No to idę dalej na Feniksa.
Nie, nie trafiony nic czerwona, ale on może być po najdzie czerwona.
Pod przybory czerwone, przy przybory.
Piekło wchodzę.
Czerwony, czerwony.
Wenty coś słyszałem.
Jak piekło.
Czerwony.
Dobra, biegnę do Saurona.
Idź na.
Las chuj wie, las chuj wie.
No masz pakę czy nie masz?
Raczej.
Ma pakę, ma pakę.
Mam.
No to jak masz pakę, to idę do ciebie. Kurwa, wezmą ją, nie? Na... Kurwa, to jest jeden na pierdolę.
A czemu?
A paka była do góry czy na dole?
Do góry.
Do góry.
Raz, dwa, trzy.
Gdzie ty celujesz, kurwa, nad głowę? Nadal nad głowę celujesz.
Dobra.
Módl, żeby było otwarte.
Nie daj
Nie, co
<laughs> Chyba chuj, on na ślepą poszedł chyba.
chuj, no i tak.
Mam nie plan?
Czemu tak wysoko celujesz?
Mhm. Mega.
Tu spal drzwi i będziesz mógł defować. Chyba że pójdzie na kurczaka, to będziesz go widzieć.
No jak już to wenty. A był.
No mówiłem?
Dobra.
Ej, Fiko, a czemu ty wychodziłeś z kurczaka i patrzyłeś Heaven? Jak on miał tam wejść?
Do góry, no.
A, <laughs> bo 7 w jednym, a on miał 0.
Ej, ciągle za wysoko celownik masz. Ciągle za wysoko. To nie jesteś w stanie trafić głowy z tego.
X.
XD. No sorry, na WH latam, dlatego takie info dałem.
Aha, JL sobie przez smoka zabija, okej, okej.
JL też dostał info.
To co info, no.
Ode mnie.
Ta. Jebany kurwa. Nie, JL to był Litwin.
Nie no, to co powiedziałeś, to było dosłownie 100% jakby, no nie miałeś wejść.
No wiem, no. Jedynie co mogło być
Jeszcze jeden kurwielak.
A co rozbijam, czy?
na dobudowę. Nie ma nic, wiesz? Na razie.
Lobby są.
A nie mam.
Lobby, pod lobby grają. Drzwi. Leży, jest drzwi obite, drzwi obite paka. On jest obity. Powinien być na hita.
Heaven biegnę.
No na hita może dwa. Góra wchodzą.
Idą górę.
Silo idą. Ładnie.
Ilo?
Jeszcze jeden góra.
Ta.
Jeszcze jeden góra są, ta, no będą być silo. Jeszcze jeden. Tak mi się wydaje, bo on jest zabity właśnie.
U góry, wchodził na górę.
Albo dół może być. Może bronić tego, on chce na fragi zagrać ostatnio. Bo to przecież coś, co w sumie Sauron przeszedł Fiko, no.
Właśnie tak myślałem.
Kurwa na hita, bo dosłownie 9-1.
Nie.
Nie korzystacie z menu mapy. Kryjecie pozycję, która ktoś już skrócił, czy cokolwiek.
No.
Gdzie nie ma ten momentu na to, żeby nie patrzeć na mapę, bo